Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz i dzisiaj jestem u Julii. Będziemy nagrywać Q and A z waszymi pytaniami z bloga, Facebooka i YouTube'a.
No, no i e, zaczniemy od może pierwszego pytania mm, z YouTube'a, które e, zadała Joanna Zawadka. Co byście zrobiły, gdyby... Aha, zrobiły, fajnie, Łukasz.
No super, no ekstra.
Gdyby waszymi postaciami z S S O kierowały inne postaci z S S O, które nie są tak naprawdę postaciami z S S O, tylko ludźmi, którymi kierują kosmici. Aha, to co byś zrobił?
Poszedłbym się pociąć mydłem w płynie.
A ja keczupem, bo jest fajniejszy i smaczny, można zlizać.
Musztarda też jest dobra.
Dobra. Jeszcze od tej samej osoby, ile mamy lat?
Ja mam w tym roku czternaście lat.
A ja mam już powyżej piętnastu. No. E, teraz
Julia taki tajniak.
to chyba nie jest pytanie, ale przeczytamy. Elza Highlake. Przepraszam, Łukaszu, że cię nie znałam, ale teraz jestem twoją fanką, love you. Fajnie.
Wybaczam ci. I love you too.
Dobrze.
Nie, Jezus Maria. <laughs> Dobra, jedziemy dalej.
Zdrada. To była zdrada.
No, dobra, tego nie było.
Okej, od kiedy grasz w S S O? No to ja gram od sierpnia dwa tysiące czternastego roku.
A ogólnie y, to pierwsze styczności, styczności z grą miałam w dwa tysiące dziesiątym roku.
A ty? Ta gra nie istnieje od dwa tysiące dziesiątego roku, głupi.
Y, jak to nie?
Boże, ty jesteś naprawdę walnięty na łeb. Dobra.
No przecież naprawdę, albo to był dwa tysiące dziesiąty, albo dwa tysiące jedenasty. W każdym razie to było gdzieś halo, około, y, gdzieś y, przy Halloween i właśnie była ta promocja z Halloween w ogóle i wtedy gra była kompletnie po angielsku, a ja chodziłam chyba do czwartej klasy i nic kompletnie nie rozumiałam, ani nic.
Dobra, y, nie tłumacz tego, nie tłumacz, nie tłumacz tego.
Y, I dopiero teraz jak... Dobra, ale jak... Dobra, ale to wytniesz. No to...
Chodziło od, chodziło od kiedy tak wiesz, tak wiesz, tak nie ten, tylko tak ten.
No to dobra, teraz mówię, ale to wytnij, co było wcześniej. No to ja w StarStable gram od listopada dwa tysiące czternastego roku, jakoś tak.
No to jakie są nasze hobby? No to moje to jest jeździectwo.
Moje też. No i tylko to w sumie.
No. No. Teraz od Kasi, Zosi, Larys, no to ile mamy lat? No to wszyscy wiedzą. Staro.
To nie czytaj tego już.
Jesteście... E, się znamy? No to od...
No od października dwa tysiące czternastego roku.
No. E, czy zrobisz szpagat od Izy Murawskiej? Nie.
Ale nie, <laughs> nie umiem.
Ja też nie.
<laughs> Jesteśmy tacy mało fit.
Mm. Dlaczego R M C?
Bo R M C jest fajne i jak jesteś w R M C, to masz swag i YOLO i wszystkie inne.
Bottle that shit.
Swagger,
Teraz pytanie od Augustyny Stonogi Apple Night. Jaki klub na serwerze jest najbardziej sławny?
R M C!
E, moim zdaniem, w sensie to jest tak, że ogólnie moim zdaniem wszystkie kluby są mniej więcej równo.
No, Shoutcast Club.
Jest kilka takich, które są, że tak powiem, lepsze, ale nie będę wymieniać, jaki jest najpopularniejszy, bo akurat y, dla mnie może być to inny klub, a dla was inny i nie chcę, żeby były sprzeczki, więc no.
No, bo będą spiny niepotrzebne.
No. E, teraz od Whiskas Chan. Masz swojego ulubionego youtubera? Mam, Troja.
<laughs> O, Troy. No, to w sumie ja też bardzo lubię Troja i ogólnie mam bardzo dużo youtuberów, których śledzę cały czas, mam ich tam gdzieś w subskrypcji i oglądam każdy filmik, ale chyba najbardziej lubię Banshee, tak mi się wydaje. Nie wiem.
No, ona jest spoko.
No, Banshee jest okej. Dajcie łapkę w górę za Banshee!
Jak do... Wow. <laughs> Jak dowiedzieliście się o S S O?
<laughs>
No to ja tak przez przypadek, bo kiedyś no life'iłam w wakacje w Hoverse i tak jakoś się dowiedziałam o tej grze i mi się spodobało.
No, a ja sobie grałem, bo zanim ogólnie powstało StarStable Online, to y, były takie gry, cztery serie y, y, Stajnia Marzeń, to było o czterech porach roku i ogólnie grałem w te gry. I tak potem szukałem sobie filmów z tej gry na YouTubie i natknąłem się właśnie na to, że y, było parę osób na przykład i się dziwiłem, że jak to tak to i w ogóle i potem tam znalazłem jakieś linki do StarStable Online i tak się zaczęło.
No to teraz od y, Willow Sharkstone, no to czy oglądasz T V? No to ja rzadko oglądam bardzo telewizję, bo ogólnie nie mam na to czasu.
Ja bardzo rzadko oglądam telewizję.
No a jak już oglądam, to Discovery i oglądam Bimbrownicy albo Gold Rush, czyli ta gorączka złota, no bo to mi się podoba.
<laughs> No, ja najczęściej oglądam T L C, M T V i no i Discovery, te wszystkie Discovery, Turbo Extra, Science i w ogóle. Są najlepsze.
Wolisz psy czy koty? No to ja wolę psy.
Ja wolę koty.
Zdecydowanie. Full.
Cio.
No i dobra, cicho bądź.
No.
E, no to e, wymień wszystkich swoich przyjaciół, jak się nazywają twoi podopieczni. Aha, no to moi przyjaciele, no to Łukasz.
<laughs> Koniec listy.
Ale w sensie, <laughs> ale w sensie, że z gry, czy jak? Bo ja nie kumam.
Ale nie no, nie będziemy wymieniać no z realnego życia, no nie, no bo przecież to są prywatne nasze, wiesz.
Nie, no to z realnego życia to Olka. Olka, pozdrawiam cię, jeśli to ten. I pamiętaj, że nie odrobiłam pracy z polskiego.
Ja też.
Jak coś. E, no a ze StarStable, no to mm, na pewno Łukasz, ale z Reala też w sumie Łukasz, tak można to powiedzieć.
No to u mnie Julia i Ewa, czyli Martina Skyrock, którą pozdrawiam.
No.
No.
No i jeszcze e, ogólnie to e,
Jeszcze ogólnie tak znajomi w ogóle i ci, z którymi się tam trzymamy, lubimy i w ogóle to jeszcze Wolfbell i parę innych osób.
no i Deerfoot, no i jeszcze e, czekaj, jeszcze kogoś znajdziemy.
Deerfoot. No pewnie.
E, no to, to w ogóle ten, no to jeszcze Willow jest spoko, no i Kaya, Yellowstone, no i jeszcze, czekajcie.
Mhm.
I no, no i ogólnie, ale tak głównie to się trzymamy y, ja, Łukasz i Paula Wolfbell, więc to tak wygląda.
Mhm. Tak. <clears throat> Taki nasz team.
Y, no.
Ktoś jest w tle, ktoś jest w tle. Patrz.
Dobra, cicho.
<laughs>
Sorry, przykre. No to teraz pytania z bloga Łukasza.
No to y, tutaj mam tylko jedno pytanie od, tak, najlepsze pytanie świata od Dagmary Łoś-Kozłowskiej, którą też pozdrawiam, bo widzę ją często na Facebooku i na blogu moim i w ogóle, więc pozdrawiamy Dagmarę.
To jest najlepsze pytanie świata.
I Dagmara napisała, co byś, co byście wybrali? Mieć pająka czy mieć anakondę?
Anaconda!
<laughs> Też anakondę, chcę anakondę. My anaconda don't.
My anaconda don't.
Anaconda don't. My anaconda don't.
No. Dobra, nie tańcz.
Nie.
My anaconda don't, my
Anaconda. Anaconda.
Jak równo.
anaconda don't, my anaconda don't want
Anaconda.
Anakonda.
Dobra.
none unless you got buns, hun.
Wija się jak anakonda.
Jak dziki wąż. Jak węgorz.
Jak to było? Patrzcie, świnie, król parkietu.
Będzie tu ręka jak złamana. No, coś tam, coś tam, węgorza.
Wypikujesz to. Tak. Na, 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 na.
No.
Dobra.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Ej, ale ten węgorz to nie był węgorz.
To był węgorz. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. <laughs> Węgorza. Na, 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 na.
Na, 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 na. No.
<laughs> Dobra.
Tak w ogóle jak będzie tysiąc subów, to nagramy z Łukaszem covera.
Tak.
Party in the U S A!
Nie, tego, jak to było? Co śpiewaliśmy wtedy w tym let's playu o zaktualizacji?
E, czekaj, zapomniałam, co to było.
Co śpiewaliśmy? Lecę, bo chcę!
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo chcę! <laughs> Nie, dobra, nie, nie spoilerujmy im. Zobaczymy.
Kręcę się.
Aha, i ogólnie chciałabym jeszcze powiedzieć, że najprawdopodobniej ruszę ze swoim własnym kanałem, bo nie zawsze Julia ma czas na nagrywanie ze mną i nie zawsze ja mam czas na nagrywanie z Julią, więc zawsze gdyby ktoś chciał y, zobaczyć, co robię w wolnym czasie, to może wejść na mój kanał, który Julia oczywiście pięknie podlinkuje, prawda? W opisie.
Oczywiście zatrzymaj się tutaj.
Jeśli go, jeśli go w ogóle założę, ale to tak by the way.
No. No, to swoją drogą.
No.
No to, to już na tyle w dzisiejszym, tak jakby odcinku, ale to było takie Q and A, więc wiecie, jeśli wam się podob-, no, jeśli wam się podobało, no to łapki w górę, subujcie i komentujcie, bo to bardzo motywuje.
<clears throat> Tak. To krótki odcinek. I czekajcie na kolejne let's play z nami.
No, bo będzie kolejny let's play.
Na pewno będzie.
No, na pewno będzie, bo, no, bo będziemy ogólnie razem nagrywać teraz.
Często.
Często.
No i w ogóle to jest mi bardzo miło i Łukaszowi zapewne też, że oglądacie nas.
Tak, to jest takie miłe strasznie.
No jest nam miło, że niektóre osoby z gry nas rozpoznają i nawet chcą z nami zdjęcie, więc jesteście niesamowici i w ogóle...
Tak, to jest naprawdę. Mhm. Jo! <laughs>
No i takie lowki, takie a...
Powiedziałbym, że was kocham, ale pani by mnie oskarżyła o to, że zdradzam ją z wszystkimi w S S O. Tak, dlatego, dlatego tego nie powiem.
No właśnie. Ej, nasze kwartery tak na siebie patrzą.
Bo się <laughs> kochają.
Okej, niech będzie.
Okej.
Tak?
<laughs> Okay. Dobra, nie, nie, tak, ale tego nie dodasz.
<laughs> Nie.
No, dobra, to zaczynamy na trzy cztery, ja mówię normalnie już przywitanie Jula.
Ale ja już to nagrywam.
Aha, czyli mogę powiedzieć, ale ty wytniesz to, co było wcześniej, tak?
Ja nie mogę, weź już coś mów.
Dobra. Cześć wszystkim, tutaj Łukasz jest um, dzisiaj u Julii. Y, fuck. Chwila. Cześć wszystkim, jestem Łukasz i razem z... Fuck! <laughs> Nie! Cześć wszystkim, tutaj Łukasz i dzisiaj jestem razem z Julią i ten...
Fuck!
<laughs> Nie.
Boże.
Dobra. Dobra.
So many girls in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she says, I'm here with my friend. She got me thinking, and that's when I said, where them girls at, girls at?